To jakie pan chce piwo?
To zabierz go do domu.
Zabiorę, pewnie, że zabiorę.
A tu nie wejdzie.
A dlaczego pan jest taki nie, niemiły?
Bo jestem ochroniarzem i dlatego. Moja funkcja. Idź, idź za mną.
A ma pan jakąś plakietkę ochroniarza, czy to jest taka ściema?
Tak, tak. A co ty chcesz powiedzieć? Co ty mówisz? Idź za mną.
No ja...
Kamerkę tam schowaj, bo...
Ale ja kupuję piwo tutaj u państwa.
No to kupuj piwo i nie wpieprzaj się w moje sprawy.
Dobrze, dobrze, jak chce pan, to ja zniszczę tą knajpę w social mediach.
Idź. Idź spadaj, bo zaraz...
Tak? A pan jest taki niemiły? Pan jest taki niemiły?
A ty, się... A ty co, szukasz problemów?
Nie, ja nie szukam problemów. Tylko dlaczego pan jest taki niemiły dla gościa, który chce się napić?
No to zaraz znajdziesz. Tak, ale mówisz, że to nie jest gościem, Janek.
Ale pan y, popełnia teraz wielki błąd i...
Ty, ty nie jesteś gościem.
Nie jestem gościem? No dobra, ale...
Słuchaj, szukasz problemu, to znajdź.
Tak? Jest pan pewny?
Weź nie pajacuj. Włącz tam kamerkę, kurwa. Zgaś ją.
A dlaczego pan to robi?
Tutaj nie... Zakaz filmowania. Zakaz filmowania.
A dlaczego pan mnie dotyka?
Wypadł tam.
Bo co?
Pierdalaj tutaj z tą kamerką. Idź.
Słaby w pan robi.
Idź tam, tam.
Wie pan, że teraz to jest yy, mega przypał dla pana?
Co się stało? Bo tu jest bardzo nieprzyjemna sytuacja.
Nie mówię, nie mogę piwa kupić tutaj dla pana, bo nas wygonił.
Ten wygonił.
Jesteś w porządku, przepraszam, niech pan się gniewa.
A to on jest w porządku, a tamten wygonił.
Co?
Ja nie chcę warto.
Pogonili cię?
Wygonili mnie, bo chciałem piwo dla pana kupić.
Dobra, już spokojnie.
Nie, to nie jest spokojnie. Pijania wódki i piwa. Zapraszamy czynne dwadzieścia cztery H. Zapraszamy czynne dwadzieścia cztery H. W ogóle nie polecam tej restauracji, tej pijalni wódki we Wrocławiu, a ogląda nas dwa tysiące dwieście widzów.
Możesz mi powiedzieć, jak się nazywasz jakby na social mediach?
Ja się nazywam Zony i pan mnie wyprosił, dlatego że y, nie mogłem panu kupić piwa.
Właśnie, właśnie. Koleżanko.
I, i szczerze, to jest wasz problem.
No mega, mega słabe. No mega słabe.
To jest wasz problem, że ochroniarz on mówi mi kup na piwa dla pana tutaj.
No wiem, rozumiem. I właśnie
To jest wasz problem. A ja, ja już to powiedziałem. Także to też jest wasz problem, co będzie dalej, nie?
O to chodzi.
Ja jestem psychiczny.
Ale za tę opinię to nieładnie, wiesz?
Proszę?
Za tę opinię to nieładnie. Jest mi trochę smutna z tego powodu.
Ale... Ale to... Wy...
Słuchaj,
Wygonili nas, nawyzywali nas.
ale nic, wiesz.
Nie moja wina.
Nic personalnego.
Jakie zacho... Ja to samo, nic personalnego.
Ale nie się czujesz urażony?
Nie, ja się nie czuję. Ale jak jest, tak jest. Mi się bardzo to podoba.
Jeszcze jedno wziąłeś. Bardzo ci się to podoba?
Mi się bardzo podoba. Pewnie, że...
Może nie lepiej nie, co? Może ja ci pomogę.
Ja wezmę nie, ja wezmę do tego. To nie moja wina. Zapraszam za pierdolenie, przykro, ale co, mogli na nie wypraszać, ja dla Andrzeja kolejne piwko noszę.